Proszę bardzo. Ruiny Pałacu Kotarskich. Zatrzymałem się tutaj przejeżdżając, bo wydały mi się bardzo interesujące te hałdy ziemi. Jak się domyślacie, dlaczego? Bo jestem szurniętym poszukiwaczem. A ten pałac jest postawiony na takim podwójnej górce wzniesieniem. Wygląda to jakieś stare grodzisko, bo to jest całe okrągłe dookoła. Więc pomyślałem sobie, że przypatrzę się tej ziemi. Może tutaj coś ciekawego będzie, co będzie świadczyło o bardziej historycznym znamieniu tego miejsca. Pałac, jak widać, ktoś wziął tutaj wreszcie pod opiekę i coś tu zaczął przy nim robić. No więc tu podejdziemy. Widzę, jest otwarte okno. Zobaczymy, jak wygląda we wnętrzu. No, jest tu jakiś remoncik. Ściany coś porobione. Jakieś wykopy przy fundamentach. Ale jak sami widzicie, tak jak mówiłem, to jest całe okrągłe. Jest, kurde, wygląda jak, jakby to miało kiedyś walory obronne. Pałac mocno zaniedbany. Tutaj sobie nawet można urządzić mały urbex. U, szczerze, jestem tu pierwszy raz w życiu. Więc bądźcie ze mną. Być może jest to, jed... to jest chyba zamurowane, bo jest ciemno jak diabli. Może jest to jeden z pałacy, który straszy. Tum, tum, tum. Spróbuję iść tymi schodami, gdziekolwiek prowadzą. O kurde. Uhuhu. Dobra. Nic tu dalej nie widać. A ja nie jestem aż tak szurnięty, żeby tam iść w te ciemności. Ale może ktoś z was jest. Tak więc ruiny Pałacu Kotarskich na Podkarpaciu, niedaleko Liwocza. Ktoś sobie wpisze, możecie to łatwo znaleźć. Tutaj tył. O, pięknie to wygląda. Nie? Przyznacie. Odejdę kawałek.
Taka sytuacja.